Generała, który mówił, iż należy świecić przykładem odwagi, honoru i żarliwej dla narodu służby. Tu w imieniu uczestników marszu kwiaty złożą parlamentarzyści pan Mariusz Kamiński, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, twórca Centralnego Biura Antykorupcyjnego, pan poseł Stanisław Pięta, Sławomir Zawiślak, Jarosław Zieliński, a parlamentarzystom towarzyszyć będzie pani Hanna Szczepanowska, żołnierz Powstania Warszawskiego, pani Teresa Heda-Snopkiewicz, córka legendarnego dowódcy Armii Krajowej Antoniego Hedy Szarego i profesor Wiesław Jan Wysocki, prezes Instytutu Józefa Piłsudskiego. Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Dobra, na razie. Na razie.
Szanowni Państwo, marsz ruszył. Bardzo prosimy. Autobus z dziennikarzami, samochód z nagłośnieniem. Ruszamy. Proszę Państwa, twórcom Polski Niepodległej, naszym bohaterom, nie śniła się sytuacja, że w rzekomo wolnej i demokratycznej Polsce o tym, kto dostanie pracę, który z absolwentów znakomitych polskich uczelni dostanie pracę, będą decydowały kwalifikacje, tylko będą decydowały znajomości. Będzie decydowało to, czy jest się z jednej czy drugiej sitwy, która obecnie jest u sterów władzy. Dzisiaj młodzi ludzie mówią: stop śmieciom, stop umowom śmieciowym. Dzisiaj młodzi ludzie, którzy w poszukiwaniu pracy muszą emigrować, prześmiewczo krzyczą: chcesz roboty, przyjacielu, zapisz się do PSL-u. Nie ma na to zgody.